W ramach programu Bosch eXchange możesz w korzystnej cenie kupić część regenerowaną fabrycznie pod warunkiem zwrotu jej zużytego odpowiednika. Produkty BX są zwykle tańsze od ich nowych odpowiedników. Są regenerowane w fabrykach firmy Bosch zgodnie ze standardami jak dla produktów na pierwszy montaż. Są poddawane rygorystycznym testom jakości, takim jakim podlegają produkty nowe. Produktów regenerowanych fabrycznie możesz użyć od razu. Nie musisz czekać na naprawę części. Są dostępne dla większości pojazdów jeżdżących po naszych drogach. Cały proces zwrotu części jest bardzo prosty. Program BX opiera się na ponownym wykorzystaniu materiałów. Przy zakupie produktu BX zostanie naliczona kaucja, którą otrzymasz z powrotem pod warunkiem zwrotu zużytej części. Musi ona spełniać określone kryteria. Kryterium identyfikowalności. Zwracany wtryskiwacz musi być możliwy do zidentyfikowania, dlatego należy podać jego numer identyfikacyjny. Numer ten jest widoczny na cewce. Wtryskiwacz musi zostać zwrócony w oryginalnym opakowaniu. Jeśli nie masz oryginalnego opakowania, możesz zwrócić go w opakowaniu zastępczym, ale tylko pod warunkiem, że numer identyfikacyjny na cewce jest czytelny. W takim wypadku zapisz ten numer na zastępczym pudełku. Kryteria techniczne. Zwracana część powinna być kompletna. Nie zostanie przyjęty zwrot wtryskiwacza zdemontowanego bez rozpylacza, bez króćca przyłączeniowego lub bez cewki elektromagnetycznej. Uszkodzenia mechaniczne. Uszkodzenie wtyczki, uszkodzenie na cewce jest dopuszczalne. Uszkodzenia spowodowane nieprawidłowym demontażem są niedopuszczalne. Małe uszkodzenia korpusu spowodowane narzędziami są dopuszczalne. Lekkie rozproszenie rdzy na całym wtryskiwaczu jest dopuszczalne. Mocno rozwinięta korozja już nie. Kupuj produkty BX i ciesz się wysoką jakością w dobrej cenie. Dowiedz się więcej na www.boschbx.pl.